Co tu się stało, no? Tadek, jak ty, jak ty, ty to zrobiłeś?
Nie wiem. Nie wiem.
Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
To jest nierealne, tak żebyś e, przeniknął przez e, samochód.
Może, nie wiem, może jeszcze prze... Jeszcze nic nie przestanie.
Raczej nie. E, nie, dawaj, e, pobiegnij tam. Już! Już! Gdzie ty idziesz? Nie otwieraj tych drzwi. Patrzcie. O nie, pies. Kurde, kurde, kurde. Chyba wsiadamy do samochodu. Czekajcie. Wejdę. O. Pip, pip. Pip, pip.
Ja. Pip, pip.
Pip, pip. Patrzcie na niego. Co on robi? Tylko pamiętaj, jak będziesz tam na tym, to w tym, na tym, o tu, to nie możesz otwierać drzwi, bo tu mogą samochody przejeżdżać. I będzie wypadek. I nie będzie fajnie. Rozumiesz?
Wiecie, widzowie, muszę się umyć.
Kurde, nie! Nie, nie, nie. Weź Tadek, przestań. Dobra.
Widzowie, jak nie zostawicie łapki w górę, to też przyjdziecie do mnie po prysznic i wam tak zrobię.
I subik?
No, sobie też. Musi być.
Ważne.
sto sześć.